Po wakacjach w Powiatowym Urzędzie Pracy odnotowano wzrost bezrobocia. Choć nie jest to nic niepokojącego, porozmawialiśmy z dyrektorem jednostki o sytuacji na rynku pracy w powiecie raciborskim. Sytuacja w Powiatowym Urzędzie Pracy w Raciborzu jest stabilna. Stopa bezrobocia w powiecie wynosi 4,5%, w skali kraju jest to ponad 6%. Są to dane na koniec sierpnia bieżącego roku. W porównaniu do lipca bezrobocie wzrosło o 9 osób.
Ogółem liczba zarejestrowanych osób to jest 1848, w tym 1135 kobiet. Jeśli chodzi o liczbę osób zarejestrowanych w miesiącu sprawozdawczym, to napływ mieliśmy na poziomie 203 osób. Jeśli chodzi o wyłączenie z naszej ewidencji, to 194 osoby.
Sporo jest też osób z zagranicy. W tym roku wydano 53 pozwolenia na pracę sezonową, a oświadczeń o powierzeniu pracy cudzoziemcowi jest aktualnie 573. Dyrektor jednostki zwrócił też uwagę na osoby w szczególnej sytuacji na rynku pracy.
To 892 osoby to są osoby długotrwale bezrobotne, czyli te, które zostają w naszych rejestrach powyżej 12 miesięcy. Jeśli chodzi o osoby powyżej 50 roku życia, to 508 osób zarejestrowanych. Zgłoszono zostało też 184 oferty pracy. To są pracownicy budowlani, kucharz, kelner, kasjer, sprzedawca, kierowca C+E, stolarz, pomocnik stolarza, magazynist, ślusarz.
Urząd Pracy wciąż udostępnia wszelkie możliwe sposoby wsparcia dla osób bezrobotnych. Dzięki temu udało się uzyskać środki z zasobów ministra, które trafią do osób bezrobotnych zamieszkujących na wsi.
I pozyskaliśmy ze środków z rezerwy ministra 145 tysięcy na 5 dotacji na rozpoczęcie własnej działalności, po 20 tysięcy każda, i na 3 doposażenia i wyposażenie stanowiska pracy dla osoby bezrobotnej, tu po 15 tysięcy na każde stanowisko.
Przypomnijmy, że Powiatowy Urząd Pracy wciąż wstrzymuje obsługę bezpośrednią klientów. Sprawy nadal można załatwiać za pośrednictwem poczty elektronicznej, elektrycznej skrzynki podawczej ePUAP, innych elektronicznych sposobów komunikacji, telefonicznie albo pocztą tradycyjną.